Siemanko. Nareszcie wróciła wiosna. Już od praktycznie weekend już był cały piękny. A dzisiaj też od rana słoneczko, kurde, ciepełko, jest teraz 18,5 stopnia na dworze, a jest godzina 9:30. No także jest super. Mam nadzieję, że nareszcie ta wiosna przyszła. Aż się człowiekowi żyć chce, chce się pracować, chce się od nowa jeździć, tak? Jak zwykle w poniedziałek rano jestem w Como na spedycji, tę dwójkę już zrobiłem, wszystkie papiery zrobiłem. Zostało mi 3 minuty pauzy, żeby skompletować dziewiątkę. I co? No i jak zwykle, no, ruszam na granicę, na Chiasso, Szwajcaria i potem do góry na Belgię. W tym tygodniu lecimy na Belgię. Pierwszy rozładunek mam na północy Francji koło Lille, w Tourcoing. Aczkolwiek to jest miasto <clears throat> niemalże na samej granicy francusko-belgijskiej. Z Tourcoing do Belgii może być jakieś, no nie wiem, 5 kilometrów, chyba nawet nie. To jest cała aglomeracja Lille i tam jest mnóstwo tych miast, miasteczek, Roubaix, Tourcoing, Roncq, Neuville-en-Ferrain. Mnóstwo różnych miast tam jest. To wszystko jest właśnie tak w kupie złączone, jak nasz, nie wiem, powiedzmy Górnośląski Okręg Przemysłowy. I to właśnie tworzy aglomerację Lille. Także tam mam pierwszy rozładunek w Tourcoing, potem z drugim rozładunkiem jadę do Gent w Belgii. No i trzeci rozładunek stały w Ostendzie, czyli cała reszta śmieci. Myślę, że we wtorek wczesnym popołudniem powinienem być już rozładowany, a na powrót zobaczymy, co tam szeryf wymyśli. A teraz patrzcie na to. No ten widoczek to mnie po prostu rozpierdziela, kurde, w nadgarstkach. Z jednej strony jeziorko, patrzcie, tu autostrada i z drugiej strony to samo jeziorko. Coś pięknego.
Ich brauche bald einen Herzschrittmacher. Es ist ja gar nicht mehr zum Aushalten. Der erste Feierabend mit sommerlich warmen Temperaturen bis 24 Grad. Und der gelbe Planet, der wirft uns das Mikroplasma nur so um die Ohren. Gerd aus Bruchsal, was machst du denn
Domu 12 to jest jeszcze 140 km.
Friseur, dann mit meinem Hund wieder.
To na dzisiaj wystarczy.
Ah, okay, das ist immer gut. Ich hab's ein bisschen einfacher. Ich brauche keinen Friseur, bei mir reicht das Handtuch. Da blitzt meine Fleischmatte wieder. Gerd, nur für die Leute, die keine nassen Füße kriegen wollen. Wo gehst du denn hin mit deinem Lieblingsfriseur?
A chyba tak, nie pamiętam tego nazwy.
Und da im Wald und da laufe ich mit denen dann so eine Stunde, anderthalb. Das macht mir wieder Spaß.
Kim Jong-un, also so wie dieser nordkoreanische Diktator-Typ da.
Ja, der weiß am wenigsten Bescheid. Immer
Raus.
Ich Schatz gefunden und er trägt deinen Namen. So wunderschön und wertvoll, mit keinem Geld der Welt zu bezahlen. Du schläfst neben mir ein, ich könnte dich die ganze Nacht betrachten. Sehen, wie du schläfst, hören, wie du atmest und wir morgen erwachen. Hast wieder mal geschafft, mir den
Od godziny już <clears throat> 7 jestem tu u klienta w Tourcoing koło Lille. A teraz jest 10 po 12. Tak mnie wkurwiają ci ludzie, że normalnie masakra. <clears throat> Najpierw kurwa nie było komu się wziąć do roboty, potem ten. Potem jak już zaczęli rozładowywać, to kurwa wszystko gościowi nie pasowało. Nawet kurwa folia gdzieś tam zadrapana czy rozcięta, kurwa już mu nie pasiło.
No i w końcu mnie rozładował. To była gdzieś 11, jak skończył mnie rozładowywać. A teraz już od godziny, ponad godziny siedzi i tam kurwa niby sprawdza i pisze te kurwa uwagi. Że karton był rozdarty, że to, że siam to, sram to. Kurwa. Jakiś pierdolnięty facet normalnie. 5 godzin tu sterczę. Normalnie masakra jakaś. A już od razu widziałem, jak tu wjeżdżałem, bo to takie firmy to od razu widać. Jak się wjeżdża i człowiek od razu wie, że kurwa będą problemy.
Załadowałem się tutaj koło Brukseli, w Mechelen. W sumie dojechałem tam już wczoraj wieczorem. Na samym wjeździe do firmy jest parking na 3 ciężarówki, także sobie spokojnie tam stanąłem. Dzisiaj rano od 7 wjechałem tam na załadunek, teraz jest 10, no i wyjechałem właśnie z firmy. Właśnie dojeżdżam do Brukseli, za 7 km mam ring w Brukseli. No i co? No i jak to zwykle, kurde, no w Belgii jakoś, nie wiem, nie idzie się załadować tutaj tak bezproblemowo, kurczę. Nie wiem czemu. Czy ja trafiam na takie firmy, czy faktycznie to jest, kurde, taki naród, nie mam pojęcia. W każdym razie załadunek miałem według referencji, tej, którą mi dali, którą mi dał szef. Miał być ładunek, cała naczepa kompletna, 10 ton. No więc wjeżdżam rano na firmę, skierowali mi tam do odpowiedniego biura, bo to wielka firma, która robi transformatory, jakieś, nie wiem, wszystkie takie rzeczy wielkie, elektryczne na chyba platformy wiertnicze i tak dalej, bo widziałem, oczywiście zapewne robi coś więcej, aczkolwiek tam w biurach widziałem mnóstwo zdjęć platform wiertniczych z ich logiem. No i do czego zmierzam? No wchodzę tam właśnie do biura, pokazuję ten mój numer, kurde, mówię, że w razie problemów mam rozmawiać z Andym. Akurat właśnie to był Andy, z którym rozmawiałem.
I on mówi, nie, nie, mówi, to nie jest 10 ton. Ja mówię, no a ile? No on mówi, to jest 6 rolek, 6 roli, 17 ton w sumie. No ja mówię, dobra, słuchaj, no to ja mam tutaj prikaz, kurde, załadować całe auto, no to ładuj te 17 ton, no to co mi za różnica? Jest jak jest, nie? No i ten. Jak już podjechałem pod załadunek, podjeżdża wózkowy i on też 6 takich wielkich roli właśnie z tym, to jest taki jakby pręt miedziany, nawet też nie taki płaskowniczek, ale taki wąziutki strasznie. I on to chciał załadować te właśnie 6 roli na 3 paletach na jakichś, nie wiem, 5-6 metrach podłogi. Ja mówię, słuchaj, 17 ton to jest troszeczkę za ciężko. Potem się okazało, że to w ogóle nie 17 ton, ale do tego dojdę. Ja mówię, nie możesz mi tak załadować, masz mi to rozłożyć na całą naczepę. On mówi, nie, nie mogę, bo mówi, potem jeszcze z tyłu muszę ci takie puste rolki dla nich załadować i tak dalej, i tak dalej. To ja mówię, to weź to przemieszaj jakoś, nie wiem. Nie możesz załadować całego ciężaru na przód, a potem, kurde, na tył towar leciutki. A on mówi, wiesz, ja tu jestem tylko wózkowy, to chodź, idziemy tam do biura do szefa, do tego właśnie Andy'ego. Tam pogadałem z tym Andy i tak dalej, on mówi, dobra, to weź to tak przemieszaj, mówi, załaduj tak, jak kierowca ci mówi. No to kazałem mu załadować tą jedną rolę za drugą, tak? Jedna, druga, wszystko na środku naczepy. No i się okazało, że jak załadowaliśmy jedną rolę za drugą, to on ten. To doszliśmy do końca naczepy. 6 roli akurat na całą długość naczepy. I on mówi, że teraz nie ma miejsca na te puste rolki. No to co ja ci poradzę? No przecież to nie moja wina, nie? I chciał, żebym pościągał pasy, bo oczywiście pospinałem to pasami. Jedna rolka tam się okazało ponad 3 tony. Także po 2 pasy na rolkę pozakładałem. A on mówi, żebym podpinał pasy, że on tu z boku poładuje. Ja mówię, że absolutnie nie ma takiej możliwości. No i oczywiście znowu przepychanki, szarpanki i tak dalej, i tak dalej. Ale w końcu stanęło na tym, przyszedł ten cały Andy, popatrzył tam na tą naczepę i mówi, dobra, mówi, tylko te 6 rolek, mówi, i tak mam jechać. No i summa summarum, widzicie, no, 3 godziny, kurde, na załadunek.
No, jakiś wypadek. Dobrze, korka przynajmniej nie ma. To już chyba po wypadku, już chyba posprzątany.
When are we gonna begin? A house made of greed is easy to build, but no place we wanna live. Where the things that we keep make us who we are, instead of things that we get. We can go world, gonna do it again, all over again. Hey world, you gotta stop yourself and see
Guten Abend, der Pilatus 2 Minuten und dann ist es 8:30 Auf dem Tschuttiplatz spielen noch ein paar Kinder. Und Zürich im Letzigrund, Das Halbfinale vom Schweizer Cup spielt der FCZ und GC. Nach 65 Minuten steht es 1:1.
Jadę sobie teraz tak trochę dookoła. W Bresci Centro musiałem zjechać trochę w dół. Tutaj jadę teraz nowym odcinkiem, taki łącznik autostradowy nowy zrobili. No i potem
Quanti gente che va verso Venezia, go idea.
I potem landówkami sobie będę objeżdżał, dlatego że dzisiaj o 5 rano koło Sirmione, zaraz za Sirmione wypieprzyła się na bok cysterna z gazem. Z tego, co udało mi się zrozumieć przez CB, no to udało mi się już ten gaz przepompować z tej cysterny, ale tam dźwigi są i tak dalej, trzeba to podnieść, a jest kompletnie z drogi, wypieprzyła się, także. Na chwilę obecną, jak dojeżdżałem do Bresci, było 10 km korka, 13, a potem właśnie w samej Bresci, jak dojeżdżałem, to zmienili ten panele te świetne na 10 km. No ale tak czy siak, objechać 10 km korka, no to będzie tak dobre 2 godziny, jak nie lepiej. Dlatego objeżdżam tutaj to właśnie landóweczkami. Zobaczymy, jak to tutaj będzie szło. Na razie idzie super. Tam oczywiście Brescia jest, to jest ostatni zjazd, który tam był przed korkiem. No to właśnie już mówili na radiu też, że tam wszystko poblokowane, wszystko stoi, tak łącznie z landówką, która idzie wzdłuż autostrady na Desenzano, Sirmione, Veronę. Tam też wszystko stoi. Dlatego jadę tutaj i zobaczymy, co to z tego wyjdzie.
Ciao, Riesco a passare lì?
Ciao. 7:30. Fanculo così, dal Ponte Vecchio, dopo c'è la sbarra, non so mica se passi su.
Sì, ma a destra, a sinistra, perché mi...
Te torni indrio.
Ah, perché volevo andare verso Peschiera, Dio.
Allora adesso torni, là che è la rotonda in fondo al ponte, vedi che è divieto.
Sì.
Te giri, torni indrio qua avanti, una rotonda, te giri a destra, te segna.
Ah.
Te segna qua avanti.
Ok.
Giri a destra te vai a
Allora sto praticamente a destra.
Sì, che te vedi che le indicazioni, te chiama Monzambano, bravo.
Monzambano. Ecco, grazie. Ciao. Sta calma un po', Dio. No i dupa, tam z przodu nie przejadę, bo jest, kurde, 7,5 tony, jest jakiś stary most. Także dojadę do ronda, muszę się odwrócić i cofnąć się trochę. No tak to jest, jak się właśnie zadupiami, kurde, jeździ, się szuka jakichś objazdów, to właśnie potem, kurde, nieraz tak bywa, że trzeba drogi nadkładać podwójnie, cholera. No ale co zrobić? Niby tutaj gdzieś z przodu jest jakieś rondo, no właśnie, Volta Mantovana, to ja nie chcę. W ogóle trzeba uważać, bo jest strasznie wąsko. Ja się w ogóle tutaj odwrócę. O. Ding. I zrobimy taki manewr. To właśnie o ten most chodzi tu po prawej. Faktycznie jakiś stary w chuj. No i teraz co? Teraz wracam do tej głównej drogi. To będzie stąd 4 km. I tam pojedziemy w prawo na Monzambano. Masakra, miałem dzisiaj się, kurde, rozładować, załadować, jeszcze do domu wrócić i to będzie dupa, kurde. Jak nie wrócę dzisiaj do domu wieczorem, to się wścieknę. Kurde molek. Tak miało być wszystko na mięciutko.
Tereny tu są przepiękne, kurde. Wille piękne. No, tu autostrada już pięknie jedzie, także dobrze jest. Tu wjeżdżam na autostradę zaraz i super, i gonimy dalej. A w sumie jak już tu jestem, już na autostradę nie będę nawet wjeżdżał. Z Peschiera przecież do Werony jest prosta droga, tam nie będę się, kurde, wygłupiał.
Same wilki dwa, oblicze dobra, oblicze zła. Walczą ze sobą nieustannie, wygrywa ten, którego garnie. Wygrywa ten, którego garnie.